Ja grałem, widzowie, na Rawi dużo. Nikt na Rawi miałem prostokąt, kurwa, coś takiego. Pamiętam cię z Rawi z koła nie wychodziłeś. Co ty pierdolisz do mnie? Ja na Rawi to wszystkich dywanów ustawiałem moim body. Mój 7-5 level składa twojego 90 ninja. Tak o. Ty do mnie coś pierdolisz w ogóle. Stary, ja twoją gildię z szarży zabijałem, kurwa. Chłop mi pisze, że ja z kółka nie wychodziłem, kurwa. Z kołyski dalej nie wychodzisz, to ty, gościu, przysięgam. Ja mnie wkurwia, jak ktoś mówi, że słabo w Metina grałem. Ta sklepy biłeś, co ty mnie wkurwiasz niepotrzebnie, gościu?
Oho.
Nigdy sklepiku nie uderzyłem. A moja gildia to była nawet nie bije sklepów PL. Nie wiesz, to się nie odzywaj. Pamiętam, jak na Ravi Team z nickiem prostokąt cały czas chciał 500 jak na dozo. To już potem jak twój stary ode mnie konto kupił, kurwa, to tak pisał. Bo ja z 75 robiłem solo DT, gościu, na 8 kont. Się spytaj mojej mamy. Gościu, nawet mam to chyba nagrane, na 8 metinów leciałem. Z czego jeden to moja szamanka, no to 7 kont miałem, kurwiasz mnie takim gadaniem. Pół leku strzały miałem. Całe życie tak było. Nigdy nie potrzebowałem nikogo do pomocy w tej grze. Będziesz pierdolił taki farmazon. Wstyd po prostu. Siema, szybki test wiedzy, jakie bony do AV2? Dobra, do Atlantydy bierzesz tak. Odporność na magię, odporność na strzały, jeżeli ekspisz przed zenami, na tych białych wojownikach. Jak najmniej armora, bo jak masz armor, to wchodzi ci przeszycie. I potrzebny jest buff. Tak, odporność na magię i ty jesteś nobem, kamor pisane przez 4, jak ciśnie ze mnie bekę. Odporność na magię i odporność na błyskawice. I na diabły błyskawice są dobre jeszcze.
Sprawdź, jakie bonusy działają na dowolnego moba w AW2 i przeproś widza.
Grota Wygnańców. Wciskamy mistyka Setau i mamy tak. Siła z błyskawic, odporność na błyskawice, tak jak wspominałem. Jeszcze bony typu diabły, że trzeba użyć, to zapomniałem powiedzieć, że diabły działa na nich. Lecimy dalej. Łucznik Setau. Odporność na strzały, odporność na błyskawice. No magię też mówiłem, potem powiedziałem, że jeszcze na błyskawice. Kurwa, jak ty z M2 nie wyszedłeś, biłeś cały czas dzikiego sługę i mi mówisz, jakie bony na Atlantydę V2, no. Większość osób kończy grę w Metinie na 35 levelu, jak biega z FMS-em plus 9, średnie 14, zmiksowanym za pieniądze od mamy, 25 zł SMS, wiem, bo sam tak robiłem. Śmiertelce plus 7, bo na plus 8 potrzebna jest małż. Ebo plus 7, bo na plus 8 potrzebna jest małż. Buty 500 HP plus 0, więc biega tak wolno, że w ogóle nie wychodzi z tego M1. I jeszcze pisze na czacie siema pod expi ktoś, bo ci się komputer ścina na pająkach. Nie mówiąc o tym, że w ogóle nie uciągniesz spota. No kurwa, o czym my mówimy? O Atlantydzie? Jak ty na DT chodziłeś, gościu, żeby stać pod ścianą i kazali ci zejść z konia, bo ścinałeś serwer i się tylko wkurwiali. I chodziłeś jangi zbierałeś z ziemi. Nie no, jeszcze Nowek mi napisze, że opowiada swoje historie z Metina. Nie no, zaraz mnie kurwica weźmie. Gościu, jak ja wchodziłem do M1, to wszyscy na baczność stali. A ty dalej pisałeś siemka, skopiowałeś ci itemy? DT solo robiłeś z surą 7-5 level. Mhm, ze starym, na plecach. Jak ty kompletowałeś, gościu, bon na zwierzęta do M1, bo nie dawałeś rady spota na niedźwiedziach wziąć. Nie no, WMPR21 napisał mi, że ja pełnego spota na BO nie dałem rady zbić. Gościu, jak wyjdzie nowy serwer, wbiję top 1 tylko po to, Żeby ci pokazać, jakim jestem kozakiem w tą grę. Ta BM 20 level XPM, słuchaj, przesadziłeś teraz, że powiedziałeś, że miałem 20 level. To wszystko jest na YouTubie. Najwidoczniej nie widziałeś, skoro mnie tak wyzywasz. Tylko teraz skup się, tak, hejterze z czatu. Zobacz, no trochę jest słaba jakość, bo grałem na lodówce. Srebrno na plus 9, gościu! Srebrno na plus 9 u Starbucksa. Jubiler. Widzisz to? Na koniu siedzę bojowym, FMS-a mam, więc miałem co najmniej 30. Szlachet... Prostokąt, widziałeś ten nick? Nie kłamałem widza. Możesz sobie teraz zobaczyć. Prostokąt i nawet miałem gildię, no nie wiem, ale to była top 1 gildia, no. Nie no dobra, tak naprawdę gildia była losowa. Ajajaj, i patrzcie te komentarze. To jest Elite MT2. A ktoś napisał nieprawda <laughs> 3 miesiące temu. Czaisz? Wchodzisz po 9 latach na YouTubie? <laughs> Kur...